Witajcie po świętach, po majówce, po długim odpoczynku. U mnie to wyglądało w ten sposób, że trochę pojeździłem na rowerze. Szczerze mówiąc, tego roweru to mam niedosyt, więc pewnie w najbliższym czasie również będę kontynuował moje wycieczki rowerowe. W Zielonym Zakątku właściwie z tych rzeczy, które się działy, to było dużo koszenia trawy. I tak to wyglądało. Teraz sobie skosiłem rajską polanę. Ona tak wygląda. A zaraz będę się zabierał za koszenie miejsca pod staw. W sumie to miejsce już było wcześniej przeze mnie wykarczowane i przygotowane do robienia stawu, ale zarosło znowu, bo nic z tym nie robiłem. W sumie dobrze będzie teraz świeżo wykoszone. Teraz wchodzę właśnie w to miejsce, tak to wygląda. Zaraz sobie tą trawę skoszę i będę wymierzał. Zobaczymy, ile metrów mi tutaj wyjdzie. Staw ma być stawem naturalnym, nie będzie tutaj żadnej folii, przynajmniej takie jest założenie. No chyba, żeby woda nie chciała po prostu tutaj się zbierać, no to wtedy gdzieś na dnie trochę folii dołożę, tak żeby zawsze chociaż trochę tej wody było. Zobaczymy, jak to wszystko się uda, bo założenie jest takie, że za wszelką cenę nie chcę tej folii tutaj kłaść. Chcę po prostu, żeby staw był naturalny. Chcę, żeby woda zbierała się po prostu w sposób naturalny z deszczówki. Do wód gruntowych raczej nie mam szans się dokopać, przynajmniej na tą chwilę. Co prawda te wody gruntowe tutaj zazwyczaj są dość duże, dość wysoko. Czasami wystarczy wykopać mały dołek i już jesteśmy przy poziomie wód gruntowych. Natomiast w tym roku jest ogromna susza, jest mało opadów, więc na chwilę obecną to w ogóle będzie problem pewnie, żeby tutaj tą wodę jakąkolwiek w tym stawie utrzymać, ale zobaczymy. Tu jest miejsce dość nisko, woda ma się skąd zbierać, wystarczy tylko odpowiednie przekopać rowy, odpowiednio tą wodę tutaj doprowadzić i zebrać to miejsce, także myślę, że powinno być ok. Staw planuję wykopać no maksymalnie 2 metry, z tym, że biorąc pod uwagę, że tej wody będzie się gdzieś tam na dnie zbierało, więc może się okazać tak, że będzie skarpa metr, 1,5 metra, a wody gdzieś tam na dnie. Robię to trochę tak eksperymentalnie, nie zależy mi za bardzo na czasie, żeby to było już zrobione. Bardziej chcę się tutaj podelektować budową, kopaniem tego stawu i tak eksperymentalnie będę patrzył, co się na bieżąco dzieje, jakie są opady, czy woda się zbiera, czy trzeba dorobić jakieś nawodnienie. Także tak to wygląda. Zaraz sobie tą Tą trawę skoszę, będzie przynajmniej widać dokładnie, jaki tutaj duży plac mam do zagospodarowania, a później powbijam paliki i taką taśmą do oznaczania oznaczę sobie po prostu miejsce, gdzie trzeba kopać, no i zacznę kopać. Tutaj z tej strony sobie też trawę przykosiłem, to ostatnio Wam mówiłem, była strasznie duża trawa. I tu będzie już trawa koszona systematycznie. Przesadziłem parę drzewek, nawet nie było problemów, te drzewa są dość wysokie, mają, no większe są ode mnie, mają ponad 2 metry, 2,5 metra, ale okazało się, że wykopując całą bryłę korzeniową, można było po prostu takie drzewa przesadzić, nie uszkadzając korzenia. O, tutaj mi już sarna to drzewo dopadła. Będę musiał zabezpieczyć jeszcze siatką, na razie tylko tak posmarowałem smalcem. Sarny nie cierpią smalcu, więc myślę, że dadzą sobie spokój tutaj w tym miejscu. Natomiast tamte przesadzone drzewa na szczęście nie ucierpiały, ale koniecznie je muszę zabezpieczyć, bo szkoda by było, bo akurat zależy mi na tym, żeby w tamtym miejscu rosły. Także tak to wygląda na chwilę obecną. Zaraz koszenie i rozmierzanie.
To jest tylko taki zarys. Mniej więcej, jeszcze dokładnie to podczas kopania to wszystko wyjdzie. Na pewno samo lustro wody będzie troszeczkę mniejsze z tego względu, że no, musi być jakiś odstęp od brzegu. Więc zakładam, że to wszystko mi się jakieś pół metra, może metr zmniejszy. Zaraz będę mierzył, ile to w ogóle wyszło metrów kwadratowych. Wygląda to na dość spore, ale jak na staw to bardzo małe. Jak na oczko wodne, no to takie dość spore. O, tak to wygląda. Wiadomo, tych kantów nie będzie, to wszystko będzie zaokrąglone w miarę tak jak się wykopie. Myślę, że spoko. Zaraz zmierzę, ile tu jest metrów kwadratowych i ile faktycznie metrów kwadratowych samej wody wyjdzie. A tutaj pies coś znalazł. Co znalazłeś? Pewnie jakiś gryzoń był i zaczął tutaj drążyć.
Całkowita długość około 8,30. A teraz szerokość w najszerszym punkcie 5,20. Powstał taki odręczny rysunek. To właściwie tylko w celach takich, żeby zrobić jakieś takie z grubsza obliczenia. I wyszło na to, że to, co jest po obrysie taśmy, to wychodzi jakieś 40 metrów kwadratowych, tak zaokrąglając. A po odliczeniu dookoła brzegu, czyli tej skarpy, która powstanie, taka po skosie, zakładając, że ona może mieć nawet metr, no to tego lustra wody wyjdzie około 18-20 metrów kwadratowych, czyli jak na taki maluteńki stawek, większe oczko wodne, to w sam raz. No to w takim razie nie pozostało mi nic innego, jak wziąć łopatę, taczki i zacząć pomalutku kopać.
Od jakiegoś czasu wszystkie nadwyżki ziemi, jaką mam, ładuję w jedno miejsce, właśnie tutaj. Powstała tu już dość taka pokaźna górka. I teraz po wykopaniu stawu ta górka będzie jeszcze większa. No ale to przynajmniej będzie jakieś zróżnicowanie terenu. Na pewno to troszeczkę będzie ciekawiej. Kopania jeszcze będzie mnóstwo. Dopiero zacząłem, wywiozłem jedne taczki. Także jeszcze tu jest roboty nie wiadomo na ile dni. Tak jak powiedziałem, nie będę się śpieszył, będę się raczej delektował tą pracą, więc trochę czasu pewnie mi to zajmie. Tym bardziej, że oprócz stawu jeszcze są inne rzeczy, które trzeba zrobić albo które Się po prostu chce zrobić. Na pewno będę od czasu do czasu jeździł na jakieś krótsze czy dłuższe wyprawy rowerowe. To też będę Wam robił z tego relacje. Filmy związane z budową stawu będą wrzucone w oddzielną playlistę, także jeżeli ktoś jest zainteresowany tylko tym tematem, to będzie miał wszystko po kolei, nie będzie miał tam przerywanych filmów jakimiś innymi filmami. Także to tyle na dzisiaj. Ja kopię dalej, a Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia.